w wodę i te fale na brzegu Odkąd sięga pamięcią Nie wiem za czemu tak Żal mi Ale widać tak być musi Nowy dzień mnie słońcem kusi Jak obrzeć się mam, no jak? Każda z nowych dróg, każdy świeży ślad Każdej ścieżki łuk wiodą znowu w świat, który Gdzie się niebo i morze chcą zejść, stąd woła. Daleko stąd marzenia są. Jeśli łódź moją pchał, będzie wiatr i mnie wesprze, to jestem za z znaleźć wcale nie tak daleko stąd. Tu. Wszystkich ludzi na tej wyspie, tu jest łatwo. na tej wyspie Czy będzie dobrze tu i mnie Mogę wzorem być ludziom siłę dać, jakby nigdy nic swoją rolę grać. Naj ten głos jak słyć, gdy się wczytam, czy mógł wnę mnie Widzę światło na wodzie, z olśni, jak ogień. Wiem, że to siakowo, a mnie wołam drogę. Chcę znaleźć je. za horyzont, biec, dosyć siły mieć, gdzie się nie boi